Czy zakaz marihuany może łamać konstytucję? Tak w dwa tysiące osiemnastym roku orzekły sądy na aż trzech kontynentach. W Gruzji libertariański kandydat na prezydenta z partii Girchi sądzi się z władzą. Gruziński Sąd Najwyższy zniósł bezcelowe i szkodliwe kary za używanie marihuany. Posiadanie wciąż jednak pozostaje karalne. Decyzja sądu niesie ogromne skutki, również dla odsiadujących wyroki za palenie, używanie marihuany. W Republice Południowej Afryki zdecydował Sąd Konstytucyjny. Decyzją sądu dekryminalizuje się używanie lub posiadanie konopi przez osoby dorosłe i na osobności, prywatnie. Prawo do uprawy i używania konopi jest już prawem obywateli. Prywatność będzie chronić też obywateli w przestrzeni publicznej. W Meksyku Sąd Najwyższy wydał już pięć wyroków za legalizacją. Uprawa, posiadanie i używanie konopi są gwarantowane w konstytucji przez prawo do samorozwoju. A w Kanadzie podobnie. Kanadyjską legalizację również zapowiadał Sąd Najwyższy. Zapadło tam aż dziewięć wyroków w sprawie medycznych konopi. Wszystkie potwierdziły, że skuteczność ścigania za zioło nie uzasadnia społecznych ani ekonomicznych kosztów karania. Kanada naprawia też inne błędy.
We will be proposing another new law to make things fairer for Canadians who have been previously convicted of simple possession of cannabis.
Zaproponujemy nowe prawo, aby było sprawiedliwiej dla wszystkich Kanadyjczyków, którzy byli skazani za zwykłe posiadanie konopi.
So today, I am announcing that the Government of Canada intends to present legislation which, when enacted, will allow these individuals to apply for a pardon as long as they have completed their sentence.
A więc dziś ogłaszam, że rząd Kanady zamierza zaprezentować ustawę, która po wejściu w życie pozwoli tym osobom zgłosić się po ułaskawienie, o ile wykonali swoje wyroki.
There will be no further waiting period and no fee.
Nie będzie dalszego oczekiwania oraz żadnych opłat. W Gruzji, Republice Południowej Afryki i Meksyku każdy z sądów podkreślił, że prywatnie oznacza nie przy dzieciach. Sądy zaznaczyły też trend w polityce narkotykowej na całym świecie, a Sąd Najwyższy Gruzji wyróżnił rolę praw człowieka. Sąd Konstytucyjny R P A uznał karanie za posiadanie konopi za nieuzasadnione w demokratycznych i otwartych społeczeństwach. Prohibicyjna konwencja O N Z przeciwko przemytowi z tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego ósmego roku wymaga, aby kryminalizacja substancji była zgodna z konstytucją. Sądy uznają więc, że wolności konstytucyjne i dekryminalizacja są zgodne ze światowymi konwencjami. Europejska Konwencja Praw Człowieka głosi: Każdy ma prawo do poszanowania swojej prywatności, własnego życia, swojego domu oraz korespondencji. A czy w Polsce zalegalizują sądy? Potrzebę unormowania medycznej marihuany Trybunał Konstytucyjny wskazał już w dwa tysiące piętnastym roku. Tymczasem wciąż uprawy, posiadanie bez recepty czy refundacja konopi pozostają nierealne. Czy w dzisiejszej Polsce można jeszcze liczyć na Trybunał Konstytucyjny?